Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku 699 Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na sobotę, 27 września 2025 roku, o czym jest dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. Dziedzictwo odcinka 699. Co się wydarzy? Porywaczy Nany nie udaje się z nikim powiązać. Nana bardzo niepokoi się o Yamana. Jest przekonana, że mężczyzna ukrywa prawdziwe informacje o swoim stanie zdrowia. Gdy do domu przychodzi raport lekarski, z którego wynika, że ramię trzeba będzie amputować, jest zrozpaczona i stara się zrobić wszystko, żeby podnieść Yamana na duchu. Nie ma pojęcia, że doszło do pomyłki. Sytuacja jednak dość szybko się wyjaśnia, ale strach, jaki czuła Nana, uświadamia jej, jak silne są jej uczucia do Yamana. Neze i Folken spotykają nauczyciela dziewczyny. Mężczyzna zwierza im się, że zaginęła jego żona. Folken zabiera go ze sobą na posterunek. Zespół robi wszystko, żeby pomóc mężczyźnie. Tylko Ice ma przeczucie, że prawda o zniknięciu kobiety wygląda inaczej. Kobietę udaje się odnaleźć w pobliskim szpitalu. Przeczucia Ice szybko się potwierdzają, lecz zastraszona przez męża Nilgan nie składa skargi. Policjanci szukają sposobu, żeby jej pomóc. Dziedzictwo odcinek 699. Kiedy oglądać? Nowy, 699 odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w sobotę, 27 września 2025 roku, o godzinie 16:05 w TVP1. Serial można również oglądać na platformie TVP VOD.